Mamy znowu prezent od portalu Hej Mielec, czyli znów zestaw gadżetów. Eee, już widzieliśmy ten zestaw przed chwilą. W środku jest kubek, w środku jest długopis, w środku jest kalendarzyk i notes i, i symboliczne pięć złotych na start.
I notes. Dwa notesy nawet. pięć złotych.
pięć złotych już jest od razu, cieszy mnie to bardzo.
Pani myślałem, że nie uwierzy.
Jest dziesięć złotych, brawo, jest dziesięć złotych po raz.
dziesięć, tak jest. Sama swoją kwotę przebiła, a więc dziesięć złotych.
Jest dwadzieścia złotych.
Bardzo oryginalnego.
Zegara, który patrząc na jego kompozycję, zapewne jest przeznaczony do kuchni. To jest także prezent od Szkoły Policealnej Medycznej, wykonany przez uczniów tej szkoły w ramach zajęć praktycznych. Chciałbym wiedzieć, ile kosztuje. Niestety koleżanka, która ma ściągę, uciekła, więc ja proponuję zacząć od dwudziestu złotych.
dwudziestu? dwudziestu złotych. dwadzieścia złotych, drodzy Państwo, kto zaoferuje nam dwadzieścia złotych za ten piękny, oryginalny.
Jest już ręka w górze, dwadzieścia złotych mamy.
Bardzo dziękujemy.
Bardzo szybko, bardzo dziękujemy.
Warto wrócić z dzisiejszego koncertu z jakąś pamiątką. No naprawdę, drodzy Państwo, pamiętajcie, że każdy grosz wrzucony do puszki, każdy grosz z licytacji wędruje na naprawdę szczytny cel. Pomagamy w tym roku, w tym roku em, pomagać osobom, dzieciom ze schorzeniami laryngologicznymi. Warto o tym pamiętać. W naszym mieleckim szpitalu od już wielu lat e, funkcjonuje program, e, program
Program przesiewowych badań słuchu u każdego z noworodków, e, który przychodzi na świat w mieleckim szpitalu. Są badania słuchu wykonywane. Wtedy wiemy, czy z tym narządem jest wszystko ok.
Wracamy do licytacji dwadzieścia złotych po raz pierwszy. Czy ktoś z Państwa jeszcze zdecyduje się wesprzeć szesnasty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Mielcu, dając na przykład dwadzieścia pięć lub trzydzieści złotych za ten zegar?
Karen?
Jeżeli nie, to dwadzieścia złotych po raz drugi.
Drugi. To jest zegar wykonany ręcznie, jedyny, jest dwadzieścia pięć złotych.
Jest przebicie dwadzieścia pięć. dwadzieścia pięć złotych. Dziękujemy, witamy w licytacji. dwadzieścia pięć złotych po raz pierwszy. Jest przebicie trzydzieści, mam rozumieć? trzydzieści złotych po raz pierwszy. trzydzieści złotych to jest aktualna cena za ten wspaniały zegar. Jest przebicie trzydzieści pięć, trzydzieści pięć złotych. Nabiera trochę tempa ta licytacja i z czego bardzo, bardzo się cieszę. trzydzieści pięć złotych po raz drugi. Czekamy jeszcze na przebicie. Warto przyjrzeć się dokładnie temu zegarowi, jak będzie wisiał. Jest ile? czterdzieści złotych.
czterdzieści złotych.
czterdzieści złotych. Witamy serdecznie i dziękujemy. czterdzieści złotych po raz pierwszy.
czterdzieści złotych po raz drugi.
czterdzieści złotych po raz drugi. I jeszcze ostatnia szansa na przebicie w ostatniej chwili dosłownie tej oferty. Jeżeli nie, to zegar zostanie sprzedany za czterdzieści złotych. I tak się chyba stanie, bo czterdzieści złotych jest przebicie w ostatniej chwili, czterdzieści pięć. czterdzieści pięć złotych po raz pierwszy, czterdzieści pięć złotych po raz drugi, jest przebicie pięćdziesiąt, pięćdziesiąt złotych po raz pierwszy.
Jest pięćdziesiąt. pięćdziesiąt złotych po raz pierwszy, pięćdziesiąt złotych Krzysztof, im szybciej, tym nam lepiej to idzie. pięćdziesiąt złotych po raz drugi.
Po raz drugi. I czy będzie w ostatniej chwili przebicie? Będzie! pięćdziesiąt pięć! pięćdziesiąt pięć złotych w ostatniej chwili przebicie na, za ten piękny i bardzo oryginalny zegar.
Po raz pierwszy.
Nie uda się, może się uda. Wszystko zależy teraz od, od pani. pięćdziesiąt pięć złotych po raz pierwszy.
sześćdziesiąt, sześćdziesiąt złotych po raz pierwszy.
sześćdziesiąt. sześćdziesiąt złotych po raz pierwszy. sześćdziesiąt złotych po raz drugi.
sześćdziesiąt złotych po raz drugi.
Pani marznie, a pan daje sześćdziesiąt pięć.
sześćdziesiąt pięć złotych. Gramy dzisiaj na przetrzymanie.
sześćdziesiąt pięć złotych po raz pierwszy. Poczekamy, aż pani wróci z kurtką. sześćdziesiąt pięć złotych to aktualna cena.
pięć złotych.
Może ktoś z państwa jeszcze gdzieś z tylnych rzędów dołączy się do licytacji. sześćdziesiąt pięć złotych. To jest aktualna cena. sześćdziesiąt pięć złotych po raz drugi.
Drugi. Teraz musimy przeciągać, bo nasza pani znikła w otchłani swojego kiosku.
Za chwilę pewnie pojawi się tutaj z kurtką. Mamy przynajmniej taką nadzieję. My i nasza puszka. sześćdziesiąt pięć złotych na tej ofercie się... Pozwoli pan, że za chwilę się, na chwilę się zatrzymamy.
siedemdziesiąt złotych z kiosku płynie do nas.
siedemdziesiąt złotych. siedemdziesiąt złotych po raz pierwszy.
Teraz pierwszy.
siedemdziesiąt złotych po raz drugi.
Drugi.
I siedemdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt.
siedemdziesiąt pięć. Przebicie oferty w ostatniej chwili.
siedemdziesiąt pięć złotych po raz pierwszy. osiemdziesiąt złotych mamy z kiosku, osiemdziesiąt złotych pięć.
osiemdziesiąt. osiemdziesiąt pięć po prawej stronie. Przemek mówi po lewej, ja po prawej.
No i tak, patrzymy w stronę kiosku, tam trwa narada.
osiem, osiemdziesiąt pięć po mojej po prawej stronie.
Czyżby w kiosku był pas? pięćdziesiąt pięć złotych po raz drugi.
osiemdziesiąt pięć złotych po raz pierwszy, po raz drugi i osiemdziesiąt pięć złotych Przemek.
Raz drugi. Jest dziewięćdziesiąt z kiosku.
dziewięćdziesiąt złotych po raz pierwszy.
A miał być pas. dziewięćdziesiąt złotych po raz drugi.
Co pan na to? dziewięćdziesiąt złotych po raz?
dziewięćdziesiąt pięć złotych, dziewięćdziesiąt pięć.
Nie, dziewięćdziesiąt pięć.
Zegar łatwo tutaj dzisiaj nie pójdzie. dziewięćdziesiąt pięć złotych po raz pierwszy w takim razie.
dziewięćdziesiąt pięć złotych po raz drugi. My
Jest sto, jest sto.
sto złotych. My dorzucimy z Przemkiem baterię do tego zegarka.
Tak, tak.
sto złotych po raz pierwszy.
sto złotych po raz drugi.
sto złotych po raz drugi. I sto złotych po raz trzeci sprzedane.
sto złotych trzeci. Zapraszamy, kurtka się przyda. sto złotych poszedł.
Tylko chciał, mógłbyś wszystko mieć na palcach skinienie. Cierpliwość moja skończyła się. I choćbyś błagał, to już nie działa na mnie, żegnaj twoja strata. Zabieraj wszystkie swoje rzeczy, nic tu po tobie. Twój czas już minął, od dziś jestem twoim wrogiem, ty moim wrogiem. I saw him dancing there by the record machine. I knew he must have been about seventeen.
I love rock and roll. Come take your time and dance with me. Oh. Next thing moving on, and he was with me, yeah me. And moving on and singing the same old song, yeah me. Singing I love rock and roll, put a little time in the jukebox, baby. I love rock and roll, so come and take your time and dance with me. Take her home where we can be alone. Next thing moving on, and he was with me, yeah me. And then moving on and singing that same old song, yeah me. Singing I love rock and roll, put another time in the jukebox, baby. I love.
Że teraz będzie o dwadzieścia procent plus inflacja lepiej. Co najmniej.
Przebrać, zagrzać.
Dobrze, ja zostaję w takim układzie. Jaka jest cena wywoławcza? dwadzieścia pięć złotych. dwadzieścia pięć złotych. Jest dwadzieścia pięć złotych za tę koszulkę. Przebicie dla trzydzieści. Czekamy na trzydzieści pięć. Jest trzydzieści pięć. trzydzieści, czterdzieści. pięćdziesiąt. Kinga pojechała po całości. pięćdziesiąt złotych po raz pierwszy za koszulkę strażacką. Strażacka koszulka. Czy pójdzie za pięćdziesiąt złotych? To jest pytanie do Państwa. Mam nadzieję, że nie, ale pięćdziesiąt złotych po raz drugi. I czy ktoś jeszcze przebije tę ofertę Kingi? Jeżeli nie, to pięćdziesiąt złotych, ale jeszcze wcześniej rozejrzę się dobrze, żeby dobrze widzieć wszystkich Państwa. Nie widzę, nie słyszę, a więc pięćdziesiąt złotych po raz trzeci sprzedane. Szczęśliwy po raz pierwszy. Warto licytować, dlatego że tych kubków jest naprawdę bardzo mało wystawionych do dzisiejszej licytacji. Dwa kubki, tylko dwa. trzydzieści. trzydzieści złotych. Proszę Państwa, bardzo wartościowa pamiątka. Proszę pamiętać, że zbieramy pieniądze na leczenie dzieci ze schorzeniami laryngologicznymi. Każda złotówka przekazana na ten cel pomaga dzieciom. trzydzieści pięć złotych po raz pierwszy, trzydzieści pięć złotych po raz drugi. Warto wrócić z dzisiejszego koncertu z takimi gadżetami Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. trzydzieści pięć złotych po raz drugi. czterdzieści. czterdzieści złotych po raz pierwszy, czterdzieści złotych to aktualna cena za ten wspaniały kubek, jeden z dwóch. Jeśli ten drugi się nie potłucze, czterdzieści złotych po raz drugi. I czy jeszcze ktoś zawalczy? czterdzieści pięć, czterdzieści pięć złotych, czterdzieści pięć złotych, pięćdziesiąt złotych pani poseł Krystyna Skowrońska. Witamy serdecznie. pięćdziesiąt złotych po raz pierwszy za kubek szesnastego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, sześćdziesiąt, pięćdziesiąt złotych po raz drugi. I czy ktoś jeszcze wej przebije? pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt pięć złotych po raz pierwszy, pięćdziesiąt pięć złotych po raz drugi, siedemdziesiąt. siedemdziesiąt złotych od pani poseł. Ależ się cieszę, że pani przyszła. siedemdziesiąt złotych po raz pierwszy. siedemdziesiąt złotych po raz drugi. I czy będzie w ostatniej chwili przebicie? Zaraz zobaczymy. Chyba nie, a więc siedemdziesiąt złotych po raz trzeci sprzedane. Zapraszamy panią poseł po odbiór kubka. Dziękujemy serdecznie pani poseł. Już to